Cześć, witam Was na moim kanale, jestem Łukasz Hodowca. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie zamieniać tą białą samiczkę, to jest tu z samcem. Chcę, żeby dostała ruji, dostaną również pietruszkę. Także wyciągnę, otworzę sobie tutaj, tylko na chwilkę. Dam tutaj na chwilę samca. Czekajcie, muszę go złapać tylko. A. Weźmiemy. Zamykamy na chwilkę. Teraz będzie trzeba tą samiczkę złapać. Jest. A coś to strasznie atakuje. Samce już zamieniam kotkami. Już idzie. Czekam również na wykot tej oto samiczki tu. Będzie się kocić 22 grudnia. Ta samiczka dostanie. Tutaj dostanie pietruszkę. Damy królikom. Samczyk dostanie tutaj pietruszkę. Samczyk to najspokojniejszy mój królik. Tu samiczka jest strasznie, strasznie przekopuje ściółkę. Oznacza, że jest kotna. Dopuszczałem również. Po tygodniu dopuszczałem. Zrobiłem dopuszczenie kontrolne. Czekajcie, tej wrzucę do korytka. Nakarmimy sobie dzisiaj te króliki tym. Jest. Taką łyżeczkę im daję. Op. To ma. Zamykamy. Sianko jeszcze uzupełniłem. Tutaj też trzeba dać sianko trochę. Tutaj trzeba. No. To też damy do korytka. Jeszcze samczykowi. O, to też damy do korytka. Nie wiem, czy będą chciały jeść pietruszkę. Bo mi nie chciały mi ostatnio jeść, jak im dałem. Ale zobaczymy.
Się to się rzuca jedną ręką. Kurde, mi się to coś. Aj, się tu o mino narzucić dało. Kurde mole. Ajajajajaj. O. Dobra, to tak. Trudno trochę. Tak wygląda. Tutaj mają taki odcinek. Także mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze. Do następnego odcinka i